Ja zostałem wyciągnięty z ciała. Normalnie nad ranem, jak leżałem sobie w sypialni, jeszcze w takim rozluźnieniu po śnie, leżę sobie, leżę, nagle poczułem, że na nadgarstkach moich spoczywają czyjeś dłonie. A ja nie widzę tej istoty, ale czuję, że ta istota jest przede mną, ja jej nie widzę, trzyma mnie za nadgarstki. I to był poranek. Nagle sobie uzmysłowiłem, przypomniałem sobie, że wysłałem sygnał, że afirmowałem, afirmację taką wyrażałem. Pragnę miłości, pragnę wolności, prawdy, rozwoju. Wy, kochający mnie niefizyczni przyjaciele, wyciągnijcie mnie z ciała. <laughs> Taką sobie afirmację ułożyłem. 9 miesięcy czekałem, zapamiętałem ile, bo ciąża tyle trwa, łatwo zapamiętać, nie? 9 miesięcy czekałem i nagle budzę się nad ranem, a tu na nadgarstkach czuję, to były akurat kobiece dłonie. Kobiece dłonie. I ciągnie mnie. Ja sobie myślę, co tu się dzieje? No tak, no tak, chciałem wyjść z ciała, ale kurczę, boję się tego. Boję się, boję się. Powolutku, powolutku. I wtedy ta istota, potem się dowiedziałem, kto to, zaraz wam powiem, zwolniła to wyciąganie. Potem mówię, no dobra, dobra, to troszeczkę, troszeczkę, bo ja się boję. Ja tak chciałem, ale oj, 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 oj. To uczucie uwalniania jest jednocześnie mega takie fajne, przyjemne, no uczucie wolności to jest tak, ale jednocześnie czujesz, że opuszczasz ciało i to cię przeraża. No ale jakoś tam się przemogłem i no dobra, dobra, ciągnij, ciągnij. Aaaa! Wyciągnęła mnie z ciała, nie? I szu! Puściła mnie jak latawca. A ja, wow, ja cię lecę. Nie? Tak to się zaczęło u mnie. Tak bardziej już no, na bogato, na bogato, bo wcześniej to wiadomo, miałem jakieś tam doznania większe, mniejsze, jak byłem dzieckiem, tam w czasie gorączki, czy w czasie snów. Potem miałem doznania, jak byłem silnie przepracowany na takim obozie pracy. Ale takie na bogato doświadczenia to właśnie od momentu, kiedy wysłałem afirmację. Afirmację. I dzisiaj Wam powiem takie różne afirmacje, jeżeli będziecie chcieli, po prostu to daj Boże, żeby <laughs> Was wyciągnęli. A, trzeba Wam powiedzieć, kto to wyciąga. Bo zaraz, ale kto to, kto to właśnie i zaraz wzbudzi Wam się może, nie daj Boże, lęk i się poblokujecie. To jest Twoje wyższe ja. Tak.
I teraz tak nowicjusz się zastanawia, no jak? Ja sam siebie wyciągam? Ja jestem tu, ja jestem tam? Tak, to jest jaźń. Jaźń składa się z kawałków. To wyższe ja jest w innym wymiarze i ma nadzór nad tobą. To jesteś ty. Tylko bardziej rozwinięty, bardziej scalony, bardziej w kupie, jako wyższa energia, większa forma bytu. No różnie to można nazwać. To jesteś ty, to nie ma się czego bać. I to wyższe ja z innego wymiaru pomaga. Ona, to wyższe ja, MTJ, ja nazywam takim akronimem, moja totalna jaźń, często pomaga też w podróżach astralnych, potem po wyjściu jest jako ochrona, ale nie zawsze tak jest. Nieraz jest to anioł jako ochrona. Anioł to nie jest wyższe ja, nie. Anioł przynależy do niebios. I teraz tak, no dobra, ktoś w tej chwili uważny powie tak, ale to przecież cię kobieta wyciągała, tak? Kobiece dłonie czułeś, a ty jesteś facet. No to jak? Wyższe ja, kobieta, to już jakoś nie trzyma kupy. Przedstawiciel wyższego ja. Przedstawiciel. Wyższe ja to jest grono jaźni, grono twoich ja. Więcej niż wszystko, cała suma twoich inkarnacji, aspektów, nie tylko z tej planety, ale z innych wymiarów. To jest trust, to jest esencja, to jest ja, żeby to umysł lepiej to przyswoił, wyobraź sobie ja z mega, z mega dalekiej, w cudzysłowie uważajcie, przyszłości. Tylko tam czasu nie ma. Ale tak, żeby to zrozumieć, nie? Nie będzie to dobra analogia, bo tak naprawdę czasu nie ma. Zwłaszcza po drugiej stronie jest owszem odczucie czasu, tak jak tutaj, ale on nie istnieje. No i to był przedstawiciel mojego wyższego ja. Akurat po pewnym czasie się dowiedziałem, co to była za kobieta. To była stokrotka, stara taka dusza. Stara, stara dusza. <laughs> I ona mnie wyciągnęła. Tak. To panie Darku, jako afirmację mówić, żeby wyjść z ciała. No to możecie powtarzać za mną, możecie powtarzać za Robertem Monroe. Mam przygotowane. Czy poskutkuje? A już wam mówię. Już wam mówię, o co chodzi w tych afirmacjach, bo są różne afirmacje. Jeżeli to afirmację powiesz sercem, nie rozumiem, ale sercem. Mało tego, z samego środka siebie poczujesz, że chcesz, to zaskutkuje. Ale jeżeli to będzie tylko taka płytka peplaninka, no to nie. Tak samo jest z modlitwą. Jeżeli ty pleciesz paciorki dla samego takiego mówienia, to ta modlitwa nie ma takiej siły. Ale jeżeli Sercem powiesz modlitwę, no to ma mega, mega po prostu moc. To zanim powiesz modlitwę, to już Bóg słyszy tę modlitwę. Tak samo jest z afirmacją. Ty tę afirmację musisz wystrzelić z samego serca, z rdzenia swojej duszy. W ogóle ty musisz poczuć, że ty chcesz. Nie samo takie pragnienie i motywacja. Tak, tak, ja chcę wyjść z ciała, ja chcę wyjść z ciała. To nie może być tak po wierzchu, to nie może być takie płytkie. Ty musisz tam w środku, aż ci serce będzie rwać do tego. Tak jakbyś coś ci w środku pękło. Wyobraź sobie odwrotną sytuację. Zaraz wam poczytam tę afirmację. Chcesz rzucić jakiś nałóg. Niech to będą papierosy. To jestem przeciwnikiem papierosów, narkotyków, alkoholu, znacie mnie, nie? To żeby rzucić nałóg, to co, modlitwa pomoże? No coś tam pomoże, ale jak już będziesz ją mówił sercem i będziesz chciał zmiany w sobie, no to bardziej pomoże. To w ogóle jest podstawa. Tak samo afirmacja, czy chęć zmiany w środku, w człowieku, to musi w tobie coś pęknąć. I wtedy przychodzi zmiana, zmieniasz swoje ja, zmieniasz siebie i ty chcesz, jesteś otwarty na nowe przeżycia, na nowe doświadczenia i idzie, nie? Czaisz? Analogicznie jest na przykład jak ktoś rzuca nałóg. Możesz mówić afirmacje, modlitwy, możesz chodzić na te, jak to się nazywa te? Azyl P. Nie, to się Tajne Stowarzyszenie Alkoholików, nie? TSA. No, na te kursy dla alkoholików, nie? No i oni, czy ci coś pomogło? Niektórym to pomaga, niektórym to nie pomaga. Jak ktoś chce rzucić, jak ktoś chce zmienić swoje wnętrze, to najważniejsze jest to ta chęć, tak? Czy to do nich dotrze? Jeżeli ty nie chcesz zmiany, jeżeli ty nie chcesz, twój rdzeń, twoja dusza nie chce zmiany, to święty Boże ci nie pomoże. Żadna afirmacja, żadne metody, żadne techniki, żadne dźwięki, żadne, nie wiem, nic ci nie pomoże i nie wyjdziesz z ciała. Tak samo jeżeli ty nie chcesz rzucić palenia i wewnątrz siebie nie chcesz, to nie rzucisz palenia. Proste. A teraz wam przeczytam takie afirmacje. Afirmacja Roberta Monroe. Robert Monroe. Jestem czymś więcej niż ciałem fizycznym, ponieważ jestem czymś więcej niż materią fizyczną, więc mogę postrzegać to, co jest większe niż świat fizyczny. Dlatego gorąco pragnę rozwijać i doświadczać, poznawać i rozumieć, kierować i posługiwać się takimi wyższymi energiami i systemami energetycznymi, które mogą być konstruktywne i korzystne dla mnie i dla tych, którzy kroczą tą samą drogą.
Również gorąco pragnę pomocy i współdziałania, wsparcia i zrozumienia tych istot, których mądrość, rozwój i doświadczenie są równe moim lub większe od moich. Proszę ich o przewodnictwo oraz o ochronę przed jakimkolwiek wpływem lub siłą, która mogłaby mi przeszkadzać w realizacji wyrażonych przeze mnie życzeń. To jest afirmacja Roberta Monroe. Ja ją na początku skróciłem do słów takich. Jestem czymś więcej niż tylko ciałem fizycznym, dlatego pragnę postrzegać więcej niż tylko świat fizyczny. Niefizyczni przyjaciele, wyciągnijcie mnie z ciała. Potem sobie w Miłość i wolność poza ciałem, dokładnie ona brzmi: pragnę miłości, wolności, prawdy, rozwoju. Chcę wrócić do domu. Pomóżcie mi, przyjaciele, wy kochający mnie, bardziej rozwinięci, wyciągnijcie mnie z ciała. Tak po chłopsku, tak po polsku, proste linijnie. Krzyk serca, afirmacja, wyciągnijcie mnie z ciała. No i przyszli i mnie wyciągnęli.